I'm coming for you.
Ale to tu dużo Będzin masz, w Dąbrowie jest hotel nawet.
We need to locate a bomb.
Ale jak graba nie ma auta, no to trochę bez
Czeladź.
No nie, nie chcę jechać tam
sensu dojeżdżać.
Nie.
autem, a tam potem dojeżdżać to...
Seta.
Nie, nie, stój. Internet, kurde.
Opuściłeś? No nie.
Będziemy sobie musieli bez glaza poradzić, chłopaki. Nie wiem, jak to
Czekaj,
My
Nie wiem, jak my
czekaj, czekaj,
przeżyjemy
damy radę,
czekaj.
tego.
kurde. Ale tym bardziej tam bez glaza, bez seto.
Co mają dół?
Be advised your drone has
Nie, góra.
O jest.
located a bomb.
Góra, góra.
Też gdzieś pojechałem, nie wiadomo gdzie. Cześć Manieks. No ja już nie wyjadę, bo jestem w piwnicy, kurde, teraz będę jeździł.
Ten seconds to go. Five seconds before insertion.
Przynajmniej poskaczę.
<clears throat>
Ale to co ci teraz co to się stało?
The defuser is now secure.
Bo na tym spiku jest.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Hmm. No jego zrywa go na sekundę.
Poszedł wymieniać kable.
Jak go na sekundę zerwie, to
Hmm.
to go z gry wyrzuca, na TeamSpeaka wraca błyskiem, nie?
Trzeba przedronować, panowie, drugi budynek. Ten.
Tutaj są założone super barykady, które rozwalę.
Czekaj, Roki. Okej.
Ten co robi?
Uważaj, graba, żeby tu cię...
O, zacięcie.
Located a bomb.
O.
Czy ja jestem słyszalny?
Tak.
Ej, zrobiłem szybką podmianę kabla od internetu.
E, powalony jest. Na wprost ciebie, Roki. Tam jest gdzieś powalony. Roki. Widzisz go? Masz to.
Zabiłem go chyba, wiesz?
Jezu, a ci co tu zrobili?
Nie wiem, gdzie mamy ładunek. Ładunek mamy u tego gościa na górze.
Kurde, panowie, ja jestem w dupie generalnie.
Zabarykadowali, nie masz jak wyjść.
No nie mam jak wyjść.
Czekaj, tu ci otworzę, chcesz?
No, otwórz mi, otwórz mi.
Proszę, komuś, kurde, ty jesteś wolny.
<laughs> To tutaj też rozwal, czy nie możesz?
Defuser is active.
Już nie mogę.
Protected at all costs.
Ale ładnie, ładnie to.
O, koleś walił.
Z kibla. Dostał troszkę.
Four last stop.
Nice. No i ładnie, pięknie.
O, jeszcze go.
Op four neutralized.
No.
Mission successful.
No łącz, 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 łącz. Wygraliście?
Tak.
Tak, tak, tak.
Ale...
Kurde, się przyłącz.
To możesz w sumie jeszcze się łączyć, seto.
Nie, czekaj, no. Ej, bo teraz eliminuję akcję taką, że y, jest coś problem z kablem. No bo to ewidentnie pokazuje mi, że coś się rozłącza.
Mm.
A mimo, mimo wszystkiego, że nie dotykam w ogóle kabla, nie?
Przykro mi, seto.
Nagle się pojawia problem, że...
No ale wiesz, może być coś, jakieś tam te, te, te.
A może kabel po prostu się troszkę, wiesz,
Już jest zły,
E, z,
nawet jak go nie ruszasz, jak jest
no.
z czego masz internet, seto?
może jakiś...
Z U P C może?
Mhm.
No to bardzo dużo ludzi ma problemy. Ja sam mam problemy z lagowaniem streamu, co tam pisałem na Skype'ie. Jeden z moich znajomych z...
Ale nie, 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 nie.
Weź, proszę, nie strasz mnie.
Ja mam, ja mam w prawym dolnym rogu normalnie mi, wiesz, ten połączenie z internetem pokazuje X. I się ładuje znowu i X, nie?
Aha, aha, dobra. Bo myślałem, że, że inaczej.
A może masz kabel uszkodzony? Ja niby miałem, wiesz, dobry kabel, a
Protect the bomb.
Ja teraz zmieniłem, wiesz, więc zobaczymy na szybko.
jest, kurde. Aha. Tu rozwalamy to jakoś?
Więc jak się znowu coś...
E, nie, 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 czekajcie, ja wam powiem, co tu zrobić.
Więc jak się znowu coś zepsuje, to
To na pewno musi być umocnione.
w drugiej kolejności sterowniki.
Nie, nie, tutaj umacniamy, nie rozwalajmy niczego.
To te też?
E, czekaj.
Dobra, mac.
LOL?
Które? E, to, tak, te też, te też.
No te obok.
Kurde, nie mogę zejść z tego!
Op four located a bomb.
LOL!
Protect it. Down to ten seconds.
Skubana, ale mi załatwiła ten okno.
Cukiereczki macie jeszcze?
Ty, faktycznie!
Five seconds and counting.
Ale to faktycznie... Ale kurde, jaja.
Co się stało?
Op four has located a bomb.
No nic, no tym dronem rozwaliła puszkę, że
Get ready to engage.
No, no, no.
opadło ten, lustro.
Naprawdę? Można
Mhm.
Można.
No.
wskoczyć w to?
Tak, tak, tak.
Nie wskoczyć, strzelić w tą buteleczkę.
Z tym, tym, Twitchkę, Twitchkę, no.
Aha, tym dronem, dobra. Okej.
Mamy cukierki? Mamy, dobra, zaraz sobie wezmę.
Okay. Nieźle.
Najgorsze, że jestem w trakcie tej pieprzonej animacji i mi ten dron, kurde, pizga po plecach.
Dobra, jakieś coś widzimy? Gdziekolwiek? Słyszymy?
Kurde, bombarduje mnie.
Ziemniaki coś słyszałem, ale...
Fuck! Nade mną. Są tam, są tam, są tam.
Be advised, Op four has located a bomb.
O ty, panie. Co za ciul.
Graba tym robotem skacze.
Ale jak to? <laughs> Ja widzę ich tam. O kurde, jest koleś.
Ja nie widzę.
To, że strzelać nie mogę, kurde, jak latam. Tam się czają na górze.
Tak, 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 tak.
Coś rzucili? Empa.
Mam tu diffuser jakby co. Na górze.
O. Ja ciebie nie widzę. A, tu
A
A ja
jesteś.
ja widzę.
widzę.
O!
Jest tam, jest tam.
Gdzie, gdzie, gdzie?
A!
Ładnie, pięknie.
O, Chryste.
Jak to fajnie się skacze, ty.
Mission successful.
Bardzo ładnie.
<laughs> O Jezu, jakie to było fajne.
<laughs> Jak go zraszował? Kopnął jeszcze.
Kurde.
<laughs> O.
Eee.
No dobrze.
Panikowałem, przepraszam.
Torcik niósł.
Ej! Albo nie powiem wam.
Tak, byś zjadł torcik.
Coś byś zjadł w każdym razie.
Nie, a propos, tor a propos torciku, to moja siostra robi torty, nie? I to naprawdę ładne torty robi i, i tak hobbystycznie całkowicie, bo nie jest z żadnego wykształcenia, nie? A no nie, nie jest cukiernikiem ani nic takiego, ale robi super te nawet na zamówienia.
Torcistką nie jest?
I zrobiła mi, kurde, tort, słuchajcie, w kształcie pada do PlayStation.
No, słodko.
Dang.
Wiesz.
No, dokładnie.
Liczyłem na tort w innym kształcie, jak zacząłeś mówić o literce P.
Ja liczyłem na cream pie'a.
Ale z drugiej strony to siostra była, więc bez
Use your drone to locate a bomb.
No ja wiem.
przesady.
No. Znaczy, mogłem sobie, za- mogłem powiedzieć, że mi zrobiła coś z Dragon Balla, ale pad też może być.
To, to zrozumiałem, że to już mogłem powiedzieć, że mi zrobiła coś z Dragon Balla, ale już i tak kłamie to. No tak.
<laughs>
Mają chyba dół, co?
No, tak mi się wydaje.
Chyba był.
Graba, jak mają dół,
Tak.
To zejdź na dół.
to chodź od placu budowy.
Tak, są tam. Są na dół.
Tak, tak, tak są.
Dobra. To ja zmieniam. Plac budowy, proszę bardzo. No i mnie zniszczyli, no ale trudno. Ech.
Drone has located a bomb. Ten seconds to insertion.
Pięknie, Rok.
Torcik.
I
Torcik
A żeś to
spuścisz, spuścisz im
niósł.
zrobił.
się w kuchni.
Stary, spoko. Na co?
O!
The defuser has been recovered.
O!
You've located a bomb.
Prowadź mnie.
Make your way to its location and defuse it.
Tylko powoli uwaga na okna tutaj. Tamte.
Prowadź mnie. Niech cały świat mi raz zazdrości.
Za rękę.
O Jezu, za seto biegnę.
Mhm.
Gdzie ja mam biec?
Do mnie chodź.
Chodź, ja ci powiem, gdzie masz biec.
Biegnę gromić. Nie.
Do piwnicy.
Dobra, możemy tu wejść.
<laughs>
Bardzo dobrze.
Bijamy.
Dobra, i możesz tutaj w tym pomieszczeniu już spuszczać swoje te.
Dobra, moje dzieci.
A ja mogę to rozwalić?
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Leci pierwszy.
Kuźwa, pieprzone guziki, no.
Sorry.
Zamiast rzucić granata, wyciągnąłem drugą spluwę.
Jo.
No przecież to się można pociąć.
Dobra, rozwalaj sobie to, rozwalaj.
O Boże. Ale porażka.
Porażka.
Oż ty w Majru!
Bomb has been located.
Niech to szlak.
Po krosie mi pojechał.
Co tam cię zabiło?
Czekaj. Dostałem heada?
Ech, Boże drogi.
Jakim cudem dostałem heada?
Z której strony cię zabił, Seto?
LOL, dostałem z heada! No tak po, po, po skosie. Jak leżę, to po lewej, no. Trudno mi określić, jak jest poniżej.
O kurde, mój dronik.
Jakim cudem tylko kurde głowę tam wystawiłem.
O kurde.
Co tu się dzieje, Kromka?
Ciężkiej gry.
Drop the defuser.
<clears throat> Uwaga, na końcu korytarza jest e, z prawej strony graba.
Gdzie był?
The defuser has been secured.
Widzisz nogę chyba.
Kurde, kierunki ci się mylą, stary. To był z lewej.
Nie, nie, tam był jeszcze jeden, tam był jeszcze jeden. O, no właśnie.
O, ale dostał przecież, kurde.
One friendly operator remaining. You must recover the defuser.
Ej, ale chyba go zabiłem.
Eee, nie wiem w sumie.
Wydaje mi się, że go zabiłem, bo była... O. Bo była czaszka normalnie się pojawiła, taka wiesz, kurde.
No to jeśli tak, to tak.
O.
Tak, zabiłem, bo to du Duraktar, nie?
Mhm.
Durak, bo to Durak. Myślałem, że to seto tak wolno się ten...
No, przedronuję sobie jeszcze.
No ładnie gra.
Szkoda, że diffuse'a nie ma. Mógłby zaplantować tu.
No, widział. <laughs> To jak to leżały te zwłoki.
O fuck. O Jezus. O Boże.
O Boże! To była auto śmierci.
Ale strzela tak jak ja,
Uuu!
You have been eliminated.
mniej więcej. Ale, ale mapę gra
No, wam powiem.
Eee,
zna lepiej.
jak go śledził. Gdzie mógł go trafić? No ale tak to było dobrze, no tak całkiem nieźle to rozplanował gościu tibijski.
Za niska czułość myszki, kurde, nie obrócił się. Hmm. Zróbmy to tak, przez zaskoczenie. Gdzie się...
Mm. Bar.
Mm. Mm. Jest duży bar, ciężko tam frostką poustawiać cokolwiek.
Mm.
A baru to nie odmówię.
Dobrze.
Dobry bar.
Seto, ty masz granaciki, prawda?
Protect the bombs.
To proszę to rozwalić.
Tak, mam. To, to, dobra. Uwaga, rzucam.
I z drugiej strony też.
Dobra.
Z drugiej strony, w sensie?
Op four has located a bomb.
No w sensie obok, żebyś dwie dziurki zrobił.
Be ready for assault.
O.
I trzeba umocnić striptease tam też, panowie. Seto, te, gdzie są?
Gdzie? A, a, sorry. Bo mi tak mówiłeś o tych, tych.
Cześć, cześć, ludziska.
Ten seconds to insertion. Five seconds left. Op four has located a bomb.
Okej.
Get ready to engage.
Gdzieś potrzebujecie jeszcze wzmocnić coś?
Chyba nie.
Wow, dostałem już przez ścianę. Ale mnie chyba zeskanował tam.
Wy tam walczcie, a ja wypracuję swoje punkty.
Tutaj potrzebna pomoc.
Kurczę, kurczę, z której to... Aha, wszyscy idą z tamtej strony chyba. Dobra.
Dobra.
Wow! Jeszcze dostałem od czegoś.
No ja wyłapałem ostro.
Na górze?
Kurwa, tak, na górze.
O kurde, ja muszę zebrać pancerz jeszcze.
Hibana, jedna trzecia życia. <clears throat>
Dam radę? Czy mnie to zabiło? Dam radę. Położyłem tam ten C cztery, żeby oni się bali wejść, Roki.
Dobrze. Dobra, sufit.
Tak jest, tak jest. Są na górze, na moim pingu jakby co.
Dobra, ja zostanę na dole, bo widzę graba tam poszedł do ciebie.
Dobra, trzymajcie to, trzymajcie. Ja spróbuję zrobić plecy. Nie wiem, czy się uda.
Jak coś, Roki, mów kiedy detonować to C cztery.
Mm, wiesz co, nie wiem, nie wiem, bo... A tam przy, tych, przy tym wejściu zostawiłeś, tak?
Wow, <laughs> grab.
Tak. Nie ma.
Oh fuck.
Nie wiem, czy on kogoś zabije, bo jest tak dość wysoko.
Co tu się dzieje? Trochę się gubię.
Dobra, z drugiego budynku już nie ma.
Op four, last operator standing.
Teraz tylko jeden.
Nad nami chyba jest.
Nie, nie, chyba, chyba zdropił. Nie, nie wiecie skąd strzelał?
No tam gdzieś.
Nie mam bladego pojęcia.
A ze na zewnątrz chyba.
Na zewnątrz?
Tak mi się wydaje. Albo na górze. Na górze.
Może jest za tą graba!
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, panuję nad tym.
Op four eliminated.
No to ładnie.
Mission success.
Dobrze, panowie.
Jak ty żeś go wypatrzył?
Nie no, się odwróciłem, strzelał.
Full auto śmierci, full control.
No.
Kurde, jeszcze zadzwoniłem do mamy.
Broń w, w krtani.
<laughs>
Ech. To będzie dzisiaj jest jak możliwe.
A, dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, dobrze, dobrze.
Dobrze, panowie. Roki trzy jeden, proszę. Już się na, naoliwiasz.
No, od razu gra, kurde.
No.
Mm.
Ja mam jeden, jeden, dwa.
To jest seto, to tam standard.
Dwa.
Ale...
To co, co, co?
<laughs>
Lol.
No dobrze.
Need to use your drone to locate a bomb.
Lecimy, moi mili.
Lecimy z koksem. To co my?
Okej.
Drone has located a bomb.
Bar. Dobra, panowie, tutaj jest prosta opcja na plant. Eee, dobrze. Zapraszam was od... Odkąd ja was zapraszam?
Ach.
Od doków.
Zeskanowałem kilka dusz.
Od doków.
Ten seconds before insertion.
Mamy termita, mamy Thatchera. Idealnie.
Five seconds.
Punkciki wpadły.
No jeszcze.
Yy, Thatcher, termit od doków. Da radę? Nie bardzo.
The defuser has been recovered.
Da radę, ja jestem.
You've located a bomb.
Dobrze.
Margaret Thatcher jest.
Make your way to its location and defuse it.
Dobra, graba. Yy, puść diffusa.
Gdzie? To tam, nie?
No, spuść się gdzieś tu.
Dopiero.
Nie, nie, no dobra, nieważne. Yy, wchodzimy tędy. Dobra, ja zdronuję.
Ja roz... mogę ścianę rozwalić?
Yy, możesz ją rozwalać, tylko ci sprawdzę, czy w tym pomieszczeniu ktoś jest.
O, coś mnie bi!
Jest tu, jest tu gość, jest tu gość, uwaga. Oznaczam go, oznaczam go.
Skąd cię zabił?
No, z, z drzwi. Z tych, jak otworzyliście, to po prawej stronie.
Możecie podnieść seto, możecie podnieść seto.
Podnoszę.
O.
Dobra, cofnął, możemy wyjść tą dziurą. O Jezus.
Ładnie nas wyczaił skubaniec.
Dobra. I teraz tak.
Bo ty Kromuś nic nie mówisz.
E, teraz tak. Thatcher rzucamy tutaj.
O jest.
E, jeśli chodzi o termita, to od razu przepalamy to, gdzie tam rzucił Thatcher i plantujemy...
Zaraz, zaraz, gdzie? Tu, tu, tu? Aha, to, nie, dobra, to jest przepalane teraz, tak?
E, tak. Tu. Tu, tu, tu. Przepalajcie.
Ja zrobię dziurkę z tej strony.
I tam się przygotuj do planta graba za... Tu jest jeden gościu.
Wow.
Dobra, odpalać?
Tak, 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 odpalaj śmiało, śmiało odpalaj.
Odpalę.
Dobra, to jest na zewnątrz w ogóle. <laughs> O, przepraszam, jeżeli kogoś oślepiłem, najbardziej oślepiłem siebie.
Spoko.
Okej, okej, plantujcie,
Wykryto mnie gdzieś tutaj z...
Wow.
plantujcie, plantujcie z...
Sorry.
Czekaj, czekaj, no Rock tu strzela.
Tam, tam w rogu. W rogu plantuj.
Jezus Maria.
You've dropped the defuser.
O kurde.
Jezus Maria.
Oho.
A, ja się na ten wbiłem, na pułapkę, sorry.
The defuser has been secured.
On...
LOL.
Op four last operator standing.
Dobra, plantuję.
Ach, ja się nadziałem na pułapkę, ale to mnie rozproszyłeś, Roki, tymi swoimi, kurde.
Defuser is active.
Wiem, wiem, przepraszam cię bardzo.
Protected at all
Ja
Ach.
costs.
w ogóle nie wiem, co ja robiłem w tamtym.
<laughs>
Wykryto mnie. LOL, gdzie tu są te... te...
Ale mać to. To człowiek pająk. Człowiek drut.
Ale bzdura.
Ty bzdura.
No, kto mnie wykrywa?
Dobra.
Kurde, znowu nie ten pieprzony ten
Gdzie ta kamera?
Co ten
guzik.
Ta była,
No to
Kromek robi?
dobra.
była ta główna kamera,
Success.
Tak, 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 tak.
kuźwa.
Ona wśród tych wszystkich LEDów czerwonych się w ogóle... Nie widziałem jej.
No ładnie wszedł na prefajerze, ale
No, ale Kromek lepiej wchodzi zawsze.
Bez zapowiedzi.
nie mogę grać tą kabaną, bo mi kurde za dużo guzików, cały czas włączam nie to, co trzeba. Uwierz w Marzenę.
<laughs> Dobry nick, mam kolejny. Uwierz w Marzenę. Jaka ranga, panowie? Pochwalcie się.
Srebro jeden.
Yy, srebro jeden.
Srebro!
No.
<laughs> Wszyscy mamy to samo.
To ładnie.
Focus hit. Time stretches, and you get really calm. You feel ready. Ready to engage.